Brendan Fraser byl u szczytu slawy zniknal od muskularnego Tarzana po role zycia. Od muskularnego jaskiniowca i Tarzana, przez poszukiwacza przygód, po role zycia. Tak media opisuje karierę Brendana Frasera, 54 litry, nagrodzonego Oscarem dla najlepszego aktora pierwszoplanowego. Prestiżowa nagrodę przyniosło mu stworzenie kreacji głównego bohatera filmu Wieloryb. Jak przyznał sam laureat, początki jego kariery nie były łatwe. Dziękuję Akademii za ten zaszczyt, naszemu studiu za to, że nakręcilo tak odważny film oraz Darrenowi Aronofsky'emu, reżyser filmu, Przyp. Red, za to, że rzucił mi kolo ratunkowe i wciągnął na statek. Dziękuję wam za wielkie serca. Nie osiągnąłbym tego bez reszty obsady. Jestem zaszczycony, że mogłem wystartować w tej kategorii z tak wybitnymi aktorami, powiedział Brendan Fraser, gdy wzruszony odbierał Oscara dla najlepszego aktora pierwszoplanowego. Amerykańska Akademia Filmowa uhonorowała go za rolę Harley'ego, samotnego, ekstremalnie otylego nauczyciela w Wielorybie w reżyserii Darrena Aronofsky'ego. Jak dodał Fraser, zaczynał w branży filmowej 30 lat temu, nie zawsze było łatwo. Dziękuję za to, że mnie doceniliście, podkreślił. Brendan James Fraser urodził się w 1968 roku w Indianapolis w kanadyjsko-amerykańskiej rodzinie. Jego ojciec był oficerem służby kanadyjskiej instytucji rządowej turystyki. Z powodu pracy ojca Brendan wraz z trójka braci często zmieniali miejsce zamieszkania. Przeprowadzki obejmowały nie tylko Amerykę Północną, ale i Europę. Najmłodszy z rodzeństwa Brendan uczęszczał do prywatnej szkoły z internatem Upper Canada College w Toronto. Aktorstwem zainteresował się po obejrzeniu spektaklu na West End w Londynie. To nie była krótkotrwała pasja. Brendan ukończył studia aktorskie w Cornish College of the Arts w Seattle. Wielki powrót zapomnianego aktora. Poplakał się ze wzruszenia. Brendan Fraser debiutował na dużym ekranie w melodramacie komediowym Amerykańskie Psy, 1991. Zauważony przez filmowców wysoki, mierzący 192 cm, i wysportowany młody mężczyzna zaczął dostawać role nie do końca upragnione. Stał się tytułowym jaskiniowcem z Kalifornii, 1992, wykopanym przez dwóch nastolatków we współczesnych czasach. Dzięki komedii fantasy zyskał dużą popularność, choć sam film zdobył złota malinę. Recenzenci wówczas pisali, że ma wyjątkowa cechę człowieka oglądającego świat po raz pierwszy. Później przyszła rola w dramacie sportowym Więzy Przyjaźni, 1992, gdzie zagrał jednego z uczniów elitarnej szkole.
Gral bliźniaków w komedii Pani Winterbourne, 1996. A potem przyszła rola współczesnego Tarzana. Fraser wcielił się w postać umięsnionego i niezbyt rozgarniętego tytułowego bohatera z filmu George prosto z drzewa, 1997. Choć na ekranie prezentował się bez zarzutu, to później sam Fraser przyznał, ile go kosztowała ta rola. Nieustannie byłem na diecie, byłem wciąż zły i głodny, patrzę na siebie w tym filmie o niczym i widzę tylko chodzący stek, mówił gorzko. Światowa sławę przyniosła mu rola Ricka O'Connella w kasowym filmie przygodowym Mumia, 1999. Wcielił się postać wielbiciela przygód w kolejnych jej częściach Mumia powraca, 2001, i Mumia, Grobowiec Cesarza Smoka, 2008. Partnerowała mu brytyjska aktorka Rachel Weisz. Fraser stał się ulubieńcem widzów. Jego kariera była u szczytu. Aktor pojawił się w Oscarowych Bogach i Potworach, 1998, gdzie wcielił się w rolę młodego ogrodnika u reżysera homoseksualisty, z którym nawiązał specyficzna przyjaźń. Potrzeba było 24 lat, by o Fraserze znów było głośno za sprawa Oscara. Zanim aktor odebrał prestiżową nagrodę, zmagal się m.in. z problemami zdrowotnymi. Większość ról, które dostawał, wymagały od niego dużej sprawności fizycznej. A za Fraser nie chciał dublerów. To sila rzeczy jego liczne popisy kaskaderskie nieraz kończyły się kontuzjami. Prawdopodobnie za bardzo się starałem. I to w destrukcyjny sposób, tłumaczył aktor w rozmowie z magazynem People. Wykonywał pracę dla dobra ogółu, a to doprowadziło go do koniecznych operacji kolana i kręgosłupa. A potem długotrwałych rehabilitacji. Jak obliczył, przymusowy urlop zajął mu 7 lat życia. Colin Farrell z synem na gali Oscary 2023. Nicole Kidman zachwycona synem Alicji Bachledy-Curuś. Poczułem się jak małe dziecko. Myślałem, że się rozplaczę, opowiadał o seksualnej napaści Fraser. W 2003 roku na branżowym spotkaniu przed gala Złotych Globów aktor miał być napastowany seksualnie przez szefa Hollywoodzkiego Stowarzyszenia Prasy Zagranicznej, HFPA, Filipa Berka. Aktor ciężko przeżył to zdarzenie. Jak przyznał, telefony z propozycjami ról przestały dzwonić.
On sam odizolował się od ludzi. Popadł w depresję. Nieżyjący już Berg napisał list z przeprosinami do aktora, lecz publicznie zaprzeczył, by doszło do napaści. O swojej traumie Fraser zdecydował się opowiedzieć w 2018 roku. 2 lata wcześniej dotknęła go kolejna tragedia, śmierć ukochanej mamy. Aktor prywatnie był związany z aktorką Afton Smith. Para wzięła ślub w 1998 roku i doczekała się trzech synów, Griffina Artura, 20 litrów, Holdena Fletchera, 18 litrów, i Lelanda, 16 litrów. W 2008 roku, po 10 latach małżeństwa, para wzięła rozwód. Być może doświadczenia, których był udziałem, sprawiły, że Brendan Fraser stworzył wstrząsające rolę w Wielorybie. Jego postać, bohater ważący ponad 300 kg, nie wywołuje współczucia ani litości. Zwyczajnie można go polubić. Pomimo wielu trudności Harley zachowuje humor i radość z życia. Nauczyciel, w którego wciela się Fraser, kilogramami zajada ból po śmierci ukochanego. Ukochanego, do którego odszedł, zostawiając żonę i ośmioletnią córkę, z którą próbuje naprawić relacje. Nie bez powodu media okrzyknęły rolę Frasera rola życia. Źródło, fakt.pl, media.